Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Kosmetologia.
O czym są te studia?
Ocenia się, że pierwsze kosmetyki powstawały w Egipcie już trzy tysiące lat przed naszą erą. Kosmetologia nie jest więc czymś nowym. Od niedawna jednak jest kierunkiem studiów. Kosmetologia jest dziedziną dermatologii, czyli nauki o skórze. Jej celem jest badanie, opis, leczenie i pielęgnacja skóry zdrowej lub objętej defektem lub chorobą.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź stronę studia kropka p l. Tam z łatwością odnajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą empatia, współczucie, świetna pamięć, zdolności manualne, chęć pomagania, zdyscyplinowanie.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak podejmowanie profilaktyki oznak starzenia, przeprowadzanie zabiegów upiększających, tworzenie formulacji preparatów kosmetologicznych, zapobieganie powstawaniu defektów skóry, paznokci i włosów, wykonywanie zabiegów pielęgnacyjnych.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można spodziewać się przedmiotów takich jak język angielski, immunologia i epidemiologia, anatomia, biofizyka, histologia.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Badanie zawartości mocznika w dermokosmetykach, skład oleju z wiesiołka, a działanie biologiczne na komórki skóry. Wpływ składników oleju z amarantusa na komórki skóry człowieka. Opracowanie składu oraz ocena właściwości fizykochemicznych kremów z kolagenem.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, często wybierają prowadzenie własnego gabinetu kosmetologicznego, pracę w laboratorium firmy produkującej kosmetyki, pracę w salonie odnowy biologicznej i spa, handel specjalistycznymi kosmetykami, pracę na uczelni i przygotowywanie doktoratu.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje oraz porady znajdziesz w serwisie praca kropka studia kropka p l.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał studia kropka p l i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.